Cześć, witam. Dzisiaj robimy żołądki drobiowe, takie tradycyjne, nietradycyjne, bardzo smaczne, bardzo proste danie, które można sobie zrobić i w plenerze, i w domku. I tak, mam tutaj przygotowany palnik, patelnię żeliwną, żołądeczki, trzy kilogramy takich żołądków, czyli duża ilość, yy, cebuli kilogram, no i przyprawy. Mam sól, paprykę ostrą, ostrą paprykę ostrą, yy, ziele angielskie, listek laurowy i pieprz taki grubo mielony. Zaczynamy. Słuchajcie, jak mamy takie duże na przykład żołądeczki, za duże, to sobie je kroimy na takie mniejsze elemenciki. O, takie wystarczą. Pamiętamy o tym, żeby te żołądeczki, tutaj jak będzie ktoś spotka taką błonę żółciutką, fajniutką, to tej błony nie rzucamy, nie gotujemy, nie smażymy i nie jemy. To nie jest nic, nic egzotycznego, ani to ananas, ani kurkuma. Także zrywamy tą błonę, wyrzucamy, żeby czasem się gdzieś tam w daniu nie, nie trafiła taka błonka. Także żołądeczki mają być ładne, czyściutkie i takie dajemy. Żołądeczki pokrojone, patelnia już podpalone pod patelnią. Delikatnie ją zwilżamy olejem, tak dosłownie, o, o. Tak delikatnie ją zwilżamy, nie? Olejem. Dosłownie trochę. Najlepiej jakby ktoś miał smalec. Mnie brakło akurat czasu na wytopienie smalcu, a jak mam kupywać taki gotowy w sklepie, a to już wolę olejem podlać. I tak, olej się grzeje, patelnia się czerwieni, a my tutaj do tych naszych żołądków pokrojonych ładnie, do, dosłownie je opruszamy. Tak, opruszamy troszeczkę mąką, mieszamy, nie za dużo, nie za mało. Jak się sypnie. O. I na rozgrzaną patelnię. O, tak dosłownie. O, tak, żeby skwierczało. Wrzucamy te nasze żołądeczki po trochu, po trochu.
Dobra, mięsko tam niech się podsmaża, a ja w tym czasie kroję sobie cebuleczkę. Cebulka pokrojona. Możemy ją tak troszeczkę porozwarstwiać. O, ładnie. Tutaj tak. Żołądki nam puściły troszeczkę takiego swojego, swojej wody. I mam tutaj przygotowany jeszcze litr wywaru warzywnego. O, warzywnego. Dolewamy tutaj. Nie całość. Zostawiamy sobie troszkę. I teraz niech nam się to jeszcze gotuje. O, jest. No i do tego dodajemy cebulki. Tak, większą połowę tego, co mamy. Sporo, dużo cebuli, dużo. O. Resztę tej cebulki sobie zostawiam. Dorzucimy ją w późniejszym etapie. Tutaj jeszcze przegmeramy. Ładnie. Przykrywamy i niech się dusi. No i dobra. Patrzcie, jak już mamy teraz coś takiego, zredukowało nam się tutaj fajnie. O, ta cebulka już taki się fajny sosik zrobił, tak jakby z tej cebuli samej. Dodajemy przyprawy. I tak, troszkę solu, soli, solu, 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 solu. Nie za dużo, bo bulion też był słony. Dobrze, że tradycyjna niedziela z rosołem, nie? O, dajemy papryczkę. To jest ostra papryka. To też tak trzeba uważać. Dlatego też, że wjedzie pieprz. Pieprzu troszkę. To wszystko robimy do smaku. Trzeba próbować, trzeba smakować. Każdy robi pod siebie, żeby to wam smakowało. Sześć listków laurowych do tego. Ja mam tutaj tak osiem dziewięć kulek ziela angielskiego standardowo. Ja to robię tak, że w tym moim Ale elektrycznym młynku mielę sobie to ziele. Ono jest takie bardziej intensywne, fajny smak, fajny aromat z tego wyjdzie. Także na pewno, na pewno dużo bardziej niż tam cała ta kulka, co tam będzie się merdać w tym wszystkim. Także polecam zmielić, rozgnieść sobie, wrzucić tak do potrawy. O, i to takie grube kawałeczki, ale to i tak nam się wszystko rozpuści. Także śmiało tutaj dodajemy. Do tego druga porcja cebuli. Tą resztę wrzucamy. O, rachu ciachu. Ten bulion, co nam został, też go dolewamy. No, tu jeszcze się marchewka trafiła. To idzie z marchewką, niech idzie. Przegmeramy. To już wcześniej mi się dusiło tak około czterdziestu pięciu minut. Ale jeszcze teraz tym wszystkim też przykrywamy na troszeczkę. I dopiero na sam koniec będę tak jakby yy, odkryjemy to i tylko tak podsmażymy. To przykrywamy. Niech się tutaj dusi jeszcze chwilkę. Ach, świetnie już to wygląda. Patrzcie na to. Ach. Jest tutaj coś jeszcze se dziubne, haratne. Ciepła. O, ciepła. Mmm. Mięciuśkie, już fajne, ale ja jeszcze dosypę sobie dosłownie troszeczkę tej papryki. O, dosłownie troszeczkę. I teraz bez przykrycia, bo to jeszcze z piętnaście minut nam się wcześniej dusiło teraz. I teraz bez przykrycia, tak dosłownie zredukujemy, żeby zredukował nam się ten sos. I to będzie wszystko. Także jeszcze niech się grzeje.
I nasze żołądki gotowe z sosikiem. Patrzcie, jak to się wszystko fajnie zredukowało. To jest sam, sam taki gęsty sos. I będziemy próbować. Zobaczymy, co to z tego wyszło. O, super. Konsystencja fajna. W smaku zaraz się okaże. Chlebek mamy do tego. Mięciuśkie. Mm. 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 A ten sosik. Ojej. I powiem wam, że fajnie, że yy, jak wrzucałem na olej, nie za długo podsmażałem, tylko dosłownie troszkę, dzięki czemu tak mi się wydaje, że nie są te żołądki takie, wiecie, spieczone bardzo, nie nic, tylko one są fajne, delikatniutkie, mięciuteńkie i ten sosik, ojej, o, mm. O, może tak jeszcze sezonu, mm. Świetna. Także danie, można powiedzieć, takie w miarę szybkie, żołądki w miarę tanie, a smak niepowtarzalny. Mm. Zapraszam do oglądania następnych filmów. Łapeczka w górę, subskrybujcie. Widzimy się w następnych odcinkach. A ja na razie chwilkę tu zostanę.